Evil Ash to demoniczny sobowtór Asha Williamsa, który odegrał kluczową rolę w wydarzeniach rozgrywających się w średniowieczu. Jako przywódca armii martwiaków stanął na czele oblężenia zamku Kandar, pragnąc zdobyć Necronomicon Ex Mortis. Ostatecznie jednak został pokonany przez swojego dobrego odpowiednika. Zanim przejdziemy do całego materiału o złym Ashu Williamsie, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami. Po raz pierwszy zły Ash objawił się w formie halucynacji w filmie Martwe Zło dwa, gdy Ash Williams uwięziony w chatce Knowbich spoglądał w lustro, próbując przekonać samego siebie, że wszystko jest w porządku. Wtedy z odbicia wynurzył się jego demoniczny odpowiednik, chwytając go za szyję i szydząc z jego sytuacji powiedział: Właśnie pociachaliśmy na kawałki naszą dziewczynę piłą łańcuchową. Brzmi w porządku? Po chwili Ash zdał sobie sprawę, że dusi samego siebie, a postać w lustrze była tylko projekcją jego strachu i szaleństwa. Po opuszczeniu przeklętej chaty Ash Williams został przeniesiony do średniowiecza, gdzie miał odzyskać Necronomicon, aby powrócić do swoich czasów. Podczas wyprawy na cmentarz wpadł w zasadzkę kandaryjskiego demona i schronił się w starym wiatraku. Tam przez przypadek rozbił lustro, z którego wyskoczyły miniaturowe wersje jego samego. Jeden z mini-Ashów wskoczył mu do ust, a próba sparzenia go wrzątkiem doprowadziła do mutacji i narodzin Evil Asha w pełnym rozmiarze. Nowonarodzony sobowtór był nie tylko fizyczną kopią Asha, ale również jego zupełnym przeciwieństwem, sadystycznym, chaotycznym i pełnym pychy. Wkrótce zaatakował swój pierwowzór, nazywając go grzecznym, dwulicowym tchórzem, tańcząc wokół niego i drwiąc. Prawdziwy Ash nie zniósł tej zniewagi, sięgnął po strzelbę i strzelił mu prosto w twarz. Następnie pociął jego ciało na kawałki, a głowę zakopał w lesie. Zanim ziemia zasypała jego twarz, zły Ash rzucił jeszcze groźbę. Prędzej umrzesz, niż zdobędziesz Necronomicon. Niestety Ash Williams nie wypowiedział prawidłowo inkantacji przed zabraniem Necronomiconu, przez co obudził się ponownie jego mroczny odpowiednik. Odradzając się jako potężniejsza wersja siebie, Evil Ash stanął na czele armii martwiaków i ruszył na zamek Kandar, by zdobyć księgę. Rozkazał także porwać Sheilę, ukochaną swojego pierwowzoru, a następnie przemienił ją w Deadite i ogłosił swoją królową.
Oh my God. <laughs> Oh my God. My Shayla. <laughs> My Shayla.
Podczas oblężenia zamku wykazywał się niesamowitą siłą i determinacją. Sam złamał metalowe wrota, walczył na miecze i strzelał z kuszy. Ostatecznie stanął do walki twarzą w twarz z prawdziwym Ashem. W ich pojedynku Ash przebił go włócznią i spalił pochodnią, ale Evil Ash wrócił jako szkielet i kontynuował walkę. W końcu bohater zwabił go na katapultę załadowanym prochem, wystrzelił go w powietrze, gdzie ten eksplodował i został w końcu unicestwiony. Po jego śmierci reszta martwiaków upadła, a Sheila wróciła do ludzkiej postaci. Ponad trzydzieści lat później, gdy Ash ponownie znalazł się w chatce Knowbich, zmuszony był walczyć z kolejną wersją swojego mrocznego sobowtóra, tym razem stworzoną z jego odciętej ręki. Po jego pokonaniu skomentował całą sytuację z sarkazmem. Ręka mi odrosła i znów muszę rąbać mojego złego klona. Może kiedyś zacznie to być dla mnie dziwne.